No. Izolacja zrobiona. Jutro tylko jeszcze w słupach, tak jak tutaj szlam zrobić przeciwwodny, tak. Tu mamy tak przygotowane na razie. W narożnikach będę miał takie coś. Zabezpieczę sobie tylko, żeby mi kąt nie uciekł. Ale to dopiero jutro. Tak samo tutaj też będzie zrobiony jutro szlam. I zaczynamy. Zaczynam od jutra murowanko. Tu mamy na razie tak wyglądające papę, wyglądającą papę. Tutaj idziemy. No właśnie, kąty proste sprawdzone. Jeszcze jutro sobie przejadę laserkiem. No powiem szczerze, że papa zajęła mi trzy popołudnia po pięć godzin samemu. No czyli trzeba liczyć piętnaście godzin w ciągu, no piętnaście godzin mi to zajęło, czyli dwie, trzy osoby, połowa czasu na pewno by to zajęło. No ale jak mówiłem, sam robię i muszę sobie jakoś poradzić. Jakoś mi to idzie. No tutaj muszę w jednym miejscu czy w dwóch bednarkę lekko przestawić, ale to nie ma problemu, bo to młoteczkiem lekko stuknę, ona się przegnie. I tak jest tam ze trzy centymetry zaprawy, także ona tam się podda pod tą zaprawą. No i tak to wszystko będzie przygotowane, zrobione. Mniej więcej tak to będzie wyglądało. Mam nadzieję dobrze. No jeżeli się uda wszystkie kąty idealnie wyciągnąć, to będzie pięknie. No piaseczek mi dzisiaj przywieźli, fajny, ładny, bo nie ma kamyków. Sprawdzałem, przekopałem tam kilkanaście łopat rzuciłem i nie ma kamyczków. No tak to wygląda mniej więcej z góry. Może nie jest to zbyt, zbyt piękne, ale szczerze mówiąc, jak samemu to jestem bardzo zadowolony.